Rozważamy tą pierwszą godzinę konania w Ogrójcu. Jezus mówi do Luizy, ale również mówi do każdego z nas, że jest to odwieczna miłość, którą chcąc mieć pierwszeństwo we wszystkim sprawia, że cierpię wszystko na raz, a w najbardziej skrytych miejscach każe mi cierpieć to, co prawca każe mi przecierpieć stopniowo. Jezus mówi tu o wielkiej miłości, że cierpi z powodu miłości, że miłość jest powodem tego cierpienia do każdego z nas. Dlatego też rozważając tą pierwszą godzinę, bądźmy razem z Jezusem, nie śpijmy, trwajmy na medytacji w przeciwieństwie do apostołów. I dziękujmy Jezusowi za wielką miłość, jaką ma do każdego z nas. Błogosławię Ci na trwanie i rozważanie.